Dzień dobry, witajcie serdecznie, z tej strony Marzena Ciesielska. Dzisiaj opowiem o bardzo ważnej kwestii, o tym, jak trenować poznawanie siebie. Chciałabym też opowiedzieć, z jakich elementów się składamy, co w naszej głowie się pojawia takiego, że mamy trudność z tym, aby lepiej poznać siebie, aby przybliżyć się do siebie, aby siebie zaakceptować. W taki uproszczony sposób wyjaśnię, jakie są dwa elementy, które pojawiają się w naszej głowie, w naszym sposobie myślenia. I jest to ego i taki obserwator wewnętrzny. I bardzo ważne jest to, aby większą ilość procentowo zajmował nasz obserwator wewnętrzny. To jest ta nasza mądrość. Obserwator wewnętrzny to jest taka funkcja, którą posiadamy w sobie. To jest taki sposób myślenia, gdzie jesteśmy dla siebie łagodni, gdzie jesteśmy stonowani, nie podchodzimy do sprawy emocjonalnie, impulsywnie, tylko w bardziej dojrzały sposób. Więc ten obserwator wewnętrzny jest to dojrzała część naszej osobowości, która potrafi z boku usiąść i poobserwować to, co się dzieje dookoła nas, ale też z nami samemu. Czyli wygląda to mniej więcej tak, że potrafimy czasami usiąść i się zastanowić i pomyśleć tak, Marzena, co ty takiego robisz? Dlaczego ty się tak zachowujesz? Co ty z tego masz? Dlaczego to robisz? Czyli moja część, ten obserwator wewnętrzny zaczyna się zastanawiać i obserwować mnie i patrzeć na mnie i myśleć sobie, dlaczego ja to sobie robię. Czyli ten mój obserwator wewnętrzny kontaktuje się właśnie z tą drugą częścią, z tym ego moim. A ego to jest nic innego jak taki rozwydrzony pięciolatek, który jest w nas i mówi tak, że powinnam być idealna, mądra, jeżeli mam się już za coś zabrać, to powinnam to zrobić w wyjątkowy sposób, perfekcyjnie, idealnie. Czyli to jest ta część naszej osobowości, czyli taki ten egocentryzm, który uważa, że jesteśmy pępkiem świata, stawia nam wysoko poprzeczkę i mówi tak, tam powinnaś sięgać. I jeżeli ja nie sięgam tak wysoko, to moje ego wtedy uruchamia takie trzy opcje, które mam z tyłu za plecami, czyli takiego krytyka wewnętrznego, który mi mówi tak, nie rób tego, to nie jest jeszcze ten moment, nie jesteś przygotowana, zbłaźnisz się, nie uda ci się. Do głosu też dochodzi kolejny głos ego, czyli perfekcjonizm, który mówi, ale jak już masz coś zrobić, to zrób to doskonale, przygotuj się do tego, a jeżeli nie czujesz się dobrze przygotowana, odpowiednio przygotowana, to nie rób tego, wycofaj się z tego, bo musisz osiągnąć taki wysoki pułap. Czyli mamy krytyka, perfekcjonistę i kontrolera, który też mnie trzyma i mówi, żebym się zastanowiła, żebym przemyślała tą sprawę, bo wszystko ma mi wyjść perfekcyjnie. I jeżeli będziemy słuchali tego ego i uważali, że rzeczywiście nasze życie powinno przechodzić gładko, bezproblemowo, my powinniśmy jak najlepiej wypadać, osiągać jak najlepsze rezultaty, to wtedy osiągniemy ogromną porażkę w życiu, ponieważ my jako ludzie nie jesteśmy doskonali, nie jesteśmy perfekcyjni, nie jesteśmy wyjątkowi i nie będziemy wyjątkowo działać. Mamy prawo popełniać błędy. Mało tego, kryzysy w naszym życiu są niezbędne do tego, żeby wzrastać. Więc jeżeli będziemy robić wszystko idealnie, wszystko perfekcyjnie i tylko będziemy się zabierali za to, co nam na pewno wyjdzie, to wtedy nie będziemy wzrastać, nie będziemy dojrzewać, nie będziemy się budować, bo przecież już Jung, przyjaciel Freuda, powiedział, że istota ludzka potrzebuje kryzysów i cierpienia do tego, aby być zdrowym. Normalnie funkcjonujący dorosły człowiek w ciągu miesiąca przeżywa od kilku do kilkunastu kryzysów. Czy nam się to podoba, czy nie, kryzysy są niezbędne dla naszego rozwoju, dla naszego życia i one się będą pojawiać. Kryzysy to jest nic innego jak lekcje. Każdy z nas dostaje w życiu lekcje do odrobienia. Tak jak w szkole mamy lekcje i pracę domową. Jeżeli w miarę systematycznie odrabiamy te lekcje, uczymy się tych lekcji i odrabiamy pracę domową, jesteśmy na bieżąco. Natomiast możemy też zastosować coś takiego, co niejednokrotnie nam się pewnie zdarzało, że zawalamy jakiś semestr i wtedy musimy szybko nadrobić, ponieważ czeka nas albo niezdanie z tego przedmiotu, albo ocena niedostateczna. I podobnie jest w życiu. Jeżeli przez długi czas nie odrabiamy i nie obserwujemy tych lekcji, nie wyciągamy wniosków, to potem przychodzi taka kumulacja, taki moment, kiedy po prostu jest ogromny kryzys, ogromna trudność, czujemy się jak w potrzasku i musimy szybko nadrobić te nasze zaległości. W życiu nie jest łatwo. W szkole myślę, że też nie jest łatwo, bo kiedy musimy nadrobić zaległości i opanować cały materiał, to okazuje się, że musimy się go nauczyć więcej niż osoba, która systematycznie pracowała. I podobnie jest z zaległymi lekcjami w naszym życiu, że kiedy już musimy zmierzyć się z jakimś problemem, od którego bardzo długo uciekaliśmy, to co? To wtedy doświadczamy go bardziej boleśnie. Ponosimy konsekwencje tych naszych działań i tego naszego i tych naszych decyzji, które podjęliśmy, mówiąc o tym, że nie będziemy działać i funkcjonować. Więc trening poznawania siebie polega na tym, abyśmy dawali dojść do głosu i ćwiczyli poprzez przeżywanie różnych kryzysów, podchodzili do różnych wyzwań i trudności, które pojawiają się w naszym życiu i pozwalali sobie na to, aby nie zawsze zrobić to dobrze, perfekcyjnie, idealnie. Popełnianie błędów też powoduje, że wyciągamy lekcje i możemy wzbogacić się i dojrzeć. I rola tego wewnętrznego obserwatora polega właśnie na tym, żebyśmy umieli Obserwować, czy zachowujemy się właśnie z tej pozycji ego, tego rozwydrzonego pięciolatka, czy to ego już zaczyna tak głośno mówić do nas właśnie z pozycji tego krytyka, kontrolera, perfekcjonisty, czyli nas w jakiś sposób ograniczać i wtedy na pomoc przychodzi właśnie ten obserwator wewnętrzny, który mówi, ale ty przecież nie musisz być idealny, nie musisz zrobić wszystkiego poprawnie, masz prawo popełniać błędy. Czyli pozwala nam wyciszyć te nasze emocje, które ten strach, lęk, niepokój, obawa, a może jakiś wstyd, który powoduje, że czujemy się zablokowani, ponieważ wstydzimy się tego, że czegoś nie potrafimy, że nie umiemy, że jeszcze czegoś nie opanowaliśmy i że to nie jest idealne. Więc obserwator wewnętrzny jest bardzo łagodny dla naszego funkcjonowania. On powoduje to, że łapiemy taki balans pomiędzy popadaniem w skrajności. Co jeszcze chciałabym powiedzieć, że kiedy do głosu za bardzo dochodzi to ego i te trzy głosy, czyli ten krytyk, kontroler i perfekcjonista, to wtedy pojawia się też taki w nas, powiedziałabym, że mechanizm obronny polegający na tym, że tak bardzo się wstydzimy, że nie możemy być tak idealni i na takim wysokim poziomie funkcjonować, jak wymaga od nas ego, że zaczynamy zakładać różnego rodzaju maski. I są to maski przeróżne. Niektórzy zakładają maskę pod tytułem jestem Zosia Samosia, ja sobie ze wszystkim poradzę, a w środku odczuwa tak naprawdę lęk, niepokój i wstyd związany z tym, że nie jest właśnie taka idealna, jak to ego jej podpowiada. Możemy założyć też maskę nie tylko Zosi Samosi, ale też maskę perfekcjonisty, czyli jeżeli już coś robię, to robię to w sposób idealny. Zobaczcie, jaki ja mam dom, jak ja mam wszystko tam poukładane i zorganizowane. Możemy też zakładać maskę takiego pilnego ucznia, tak? Czyli jeżeli ktoś nas o coś poprosi, to jak najbardziej to wszystko wykonamy perfekcyjnie, idealnie, żeby dostać pochwałę, tak? Żeby być tym pilnym uczniem. Ale mogą być też inne maski, na przykład maska w postaci bycia leniwym, czyli jest to dla nas tak trudne stanąć na wysokości i dotrwać do tego poziomu, które wyznacza nam ego, że jesteśmy tak zniechęceni, że przyjmujemy postawę takiego lekkoducha, leniucha. Niektórzy na przykład też mogą wchodzić w rolę ofiary, tak? Czyli ja nic nie wiem, nie umiem, czyli zaczynamy odgrywać pewnego rodzaju rolę, czy na przykład rolę księżniczki, tak? No to wy mi to zróbcie, wy mi to podajcie. Albo możemy też zakładać maskę marudy, Tak? Czyli wszystko negować, nic nam się nie podoba, nie jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi. Czyli w jakiś sposób zakładamy maskę po to, żeby ukryć przed innymi osobami i przed sobą, że no niestety nie jesteśmy w stanie dorównać do tego poziomu ego, które jest w nas. I wtedy jedynym wyjściem jest to, aby zacząć trenować i ćwiczyć i zdawać sobie sprawę, że jeszcze mamy drugi element tego obserwatora, który jest łagodny, który jest dojrzały, tylko musimy dać mu prawo głosu. I tak wygląda trening poznawania siebie. Jeżeli ten filmik okazał się wartościowy dla Państwa, zapraszam do zasubskrybowania kanału, do kliknięcia łapki w górę. Kolejne filmiki też będą o emocjach, o poczuciu własnej wartości i jeszcze o innych ważnych kwestiach psychologicznych, czyli będę w prosty sposób wyjaśniała to, co jest trudne, a to, co jest bardzo istotne, abyśmy lepiej rozumieli i poznawali siebie. Serdecznie zapraszam. Pozdrawiam.